Jestem już w żłobku, konkretnie w szatni personelu kuchni. Jeszcze nakładam rękawiczki i wchodzę do kuchni na nagrania.
A co będziesz nagrywać?
Z tej oto wspaniałej jakości cielęciny będzie taki kolorowy gulasz.
Już gotowy.
Tak, ciocia kucharka rozlewa już pojemniki transportowe, bo za chwilę dzieci, które jeszcze teraz bawią się za oknem, wrócą do sali na obiad.
I zjedzą pyszny, kolorowy gulasz z fasolkami i kukurydzą.
Jest tam też dużo warzyw, jak marchewka, pietruszka, seler korzeniowy, seler naciowy i papryka.
Ulala!
A ten piękny pomarańczowy kolor gulaszu pochodzi od koncentratu i przecieru pomidorowego.
Bo dzieci lubią kolorowe posiłki.
Kolor posiłków dla dzieci jest bardzo ważny, ale warto wiedzieć jeszcze, że ponieważ zastosowano tutaj cielęcinę, to jest to danie, które zawiera doskonałe źródło białka i witaminy B12, której nie ma w produktach pochodzenia roślinnego.
No ale dużo jest tam warzyw i to zielone też ciocia dała.
Oczywiście żłobkowy gulasz to bomba białka, witamin i korzystnie działających składników, a o tym zielonym, jak mówisz, jest inny film na moim kanale.
Wiem, wiem, już wiele osób oglądało, a kto jeszcze nie oglądał, to zachęcam, żeby obejrzeć i polubić koperek i film oczywiście.